Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony David, a to jest kolejny odcinek, a zarazem kolejna misja kampanii... Nie, źle. Kolejny odcinek serii Zagrajmy w Alien versus Predator. Kolejny odcinek... Nie, kolejna misja kampanii Predatorów. Huh, to było ciężkie. Ale okej, lecimy. Ah. I oczywiście wczytywanie. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie taki failowaty. Nie wiem nawet, ile misji ma kampania Predatorów, więc nie wiem, w ilu odcinkach się zmieścimy. Tak mówię, gramy w to na ślepo, raczej ja w to gram na ślepo. Ahem. No, dawaj, dawaj. Widzowie się niecierpliwią. Dobra, jest cutscenka. To jest chyba rafineria, z tego co się orientuję. A, to jest Predalien. Wydarł się na nas i uciekł. Już myślałem, że tu się budzimy. Epicki skok. Tu się pewnie obudzimy. No właśnie. Szkoda, że nie można zobaczyć. Czy już? Na starcie?
Tracker's got something at long range. The hostiles
Ciebie ściągnę tak. Ciebie też tak ściągnę. Co ja mam zrobić? W ten sposób, by dostać się do rafinerii. Gdzie to jest? Tam. Energia mi się skończyła pomału. Czy pomału? No ogólnie mi się skończyła. Ty jesteś shotgunem, nie? Nie, to jest działo. Strzelić nie mogę po prostu. No dostałeś przecież. No tyle było mojej energii. To jest apteczka. Ale z nim to...
Hear that?
Co, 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 co? Ogarnąć się. No co nie przypomina wam żarówki? Jakaś lampka tutaj sobie leży i ja jej po prostu zabieram energię. Tak to wygląda. Jak się tak przyjrzeć. Taka... Jakiś generatorek mały. Już z tego nie mogę wziąć drugi raz. Co tam jest? No tam jest turret, no właśnie. Co ja mam tu zrobić? A tu. No mostem to ja nie pójdę, no. Gdzie teraz? Tu. No jestem samobójcą. To jest apteczka, a gdzie mam iść? Iść jakoś do góry? Tu? W ten sposób wydostać się rafinerię. No jestem. Tam jest apteczka. Ciebie nie będę rozwalał. No dobra, tu jest. Myślałem, że będę musiał wchodzić do środka. To sobie zażyjemy. Na wszelki wypadek. No i dobra. O, znajdźka. Tylko jak tam skoczyć? No, jak to tam skoczyć? Może jakimś... Nie, tam jest taka energia. Dwóch marinów. Było se marinów, dwóch. I se chyba zaraz zdechną. No, jak chodzicie? No, idź. Nie gadali to. Myślę z tym. Nie skapnie się pierwszy, że drugi zdechł. No czemu żeś się odwrócił, śmierdzielu? Ilu was jest? Dwóch.
I got movement beyond twenty-five.
Nie, nie ma ruchu. Kłamiesz. Czemu kłamujesz swojego kompana? Chyba mnie widzieli. O, chyba kichnę. O, przepraszam bardzo. I dziękuję zarazem, jeżeli ktoś mi powiedział na zdrowie.
Tracker's got something at long range.
Mm, idzie, idzie.
Ups. Ups. Będziesz dalej szedł? Please, nie idź tu. Please. Nikogo tu nie ma. Nikogo nie było. No jak on odepchnął mój ciężki atak? Hardcore. Jest tu coś? A tam jest znajdźka na górze. Ale muszę wyłączyć zasilanie. Ładując siebie.
Warning. Rooftop electric fences deactivated.
Mhm. Mogę teraz wejść do środka? Nope. Użyj dźwigni, by dostać się do rafinerii. Jakiej dźwigni? Gdzie ten znacznik mi prowadzi? Czy coś jest? Jak się mam tam wskoczyć? To jest apteczka. Gdzieś tutaj była znajdźka. Znajdźko, where are you? Może? Ja, na górze jest. Jak mam się tam dostać? Ej, ludzie, bo ja chcę znajdźkę. Dajcie mi wziąć moją znajdźkę. Ej, nie bądźcie tacy, chcę znajdźkę. Da się to jakoś wskoczyć na coś? Hmm, może później. Ja.
Crane activated.
A, jest. Chcę na ciebie wskoczyć? Tak jestem i teraz mogę pewnie na... Ej! Czemu mi to robicie? Ja chcę znajdźkę! Tam głowę, że dobrze idzie. Chyba że jakoś tak będzie się dało. O, teraz tutaj. Da się biec? Da się biec. O. Gdzieś tam Marin jest, tu jest. A to Jest drugi. Żyje? Skubany, jak on to zrobił? No skubany, jak on to przeżywa? No. Dostał cztery razy z plazmy i żyje. Użyć dźwigu, dostać się do rafinerii. No to już jestem.
Don't relax just yet, Marie. I see you.
Szybkie za... Uuu, woczka! O, to było złe. Jest gdzieś może naładowanie energii? Tam jest apteczka. Gdzieś tam pod nami jest apteczka. No, skocz, no. Skoczysz, łaskawie? Dziękuję.
Mathers. Bores. Get down in the elevator and check the perimeter. Want regular sit reps. Can't afford to let any of those Xeno fuckers in here.
Czy to nie jest czasami z kampanii z Maliny? Czy ja zjeżdżałem tą windą? Coś mi się tak wydaje, że to my jesteśmy. Raczej byliśmy. Teraz... No, jak tam dostać się? A... Hello? Da się tam skoczyć? A no, bo ja chcę tam skoczyć. No wyżej się już chyba nie da. A, tu. Jest to jakiś...
Delta and Echo team found the hive.
Uuuu.
Busting a move on the screen. I don't envy you.
Taką królową zazdroszczę im.
In this, not gonna see that. Why'd we get this crappy detail? They knew you were coming, asshole.
Tam jest znajdźka.
Quit your bitching.
Ej, ja chcę znajdźkę.
Here. Dig in.
Co, co, co?
Hunker down.
Też sobie wejdę do akcji.
There he is.
Już wszyscy są.
They're all over the place.
Jak już wszyscy tu weszli do akcji, to ja też sobie wejdę.
Dice that fuck.
No chodź, ale chodź, chodź. O, dwa! Dwóch was jest, co?
O mój Boże, nie wiem co robię. Wszyscy? To ja chcę moją znajdźkę. Znajdźkę, jak ja mam cię podnieść. To mam iść, a tam co jest? Coś ciekawego może być. Aha, to tyle było ciekawego. <laughs> To jest to naładowanie energii, z czego skorzystam. Jak widzicie, za mało energii mam. Może byśmy się pobawili plazmą. Nic nie widzę. Ja już się przestraszyłem. Że tego Marina, nie tego aliena. To są jacyś Marini? Są jakieś znajdźki? Jest znajdźka. Wy się tam pobawcie między sobą. O, to jest Marin. Czemu na mnie? Co? Co to było? Czemu na mnie żeś się rzuciły? Czemu się na mnie ten alien rzucił, to nie mam pojęcia. Biję się z Marinem, bo to nagle się rzuca na mnie. Tego gniazda i sprawdź, co stało się. Nie przeczytałem do końca. Sprawdź, co się stało z... Interakcja. Chociaż nie wiem, co tam wybucha. To mnie trochę niepokoi. Coś zaraz złapię w plecy. Ale co mam iść? Królowa węży nie żyje, ale łapię jeszcze się.
Reactor core compromised.
Uszkodzenie rdzenia.
Danger. Immediate evacuation advised.
Refinery meltdown imminent.
O, tutaj jest ten, no.
Evacuate.
Wkrótce dojdzie do stu bardzo. Co? Czyli, że wszystko wybuchnie, coś czuję. No, czyli to już jest po wysadzeniu matki. Jest tu coś konkretnego dla mnie? Apteczka. O, jest. Jak mam się tam dostać? Skoczysz tam. Jak ja mam tam się dostać? Moją znajdźkę. A to jest jeszcze druga znajdźka. Czekajcie, skoczę sobie tu. Music jest fajny, trzeba przyznać. O. Teraz sobie tu. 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 Więcej chyba tutaj nie było znajdziek. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Gdzie ja mam iść? Sygnał czarnego jest tu silniejszy. Niewyklute. Kolejne niewyklute. To ty? To ty, mistrzu? Tak. Idziemy cię wysadzić. Ucieknij z zawalującej się rafinerii. Znaczy elektrycznego Predatora. Użyj trzy, by rozłożyć, by uzbroić się w dysk. Rzuć dyskiem wciskając trzy, dysk poleci celownikiem na staro, po czym wróci do twojej dłoni, by większe obrażenia. Przesuwaj celownikiem na kolejne. Mhm. Aha, to jest znajdźka. To czekajcie, zrobię to na hardcora. Chyba się udało. To jest apteczka. No tu mam iść. Nie. <laughs> No to mi pokazało wskaźnik.
Jest więcej was. Chodź, dysku. Do boju. Zdychaj, zdychaj, proszę ja ciebie, zdychaj. Tak jak widzicie... O, teraz mogę powiedzieć, dlaczego gram tylko Marinę na multi, bo nie wiem, czy mówiłem, jak grałem kampanię Marinem, że gram tylko i wyłącznie Marinę na multi. Bo ja jestem niestety przyzwyczajony do tego, że ja strzelam z czegoś, a nie biję wręcz. No i ile was jeszcze tu będzie? Co ja mam wszystkimi się bić? Wanna fight? Ja właśnie nienawidzę bić się wręcz. W takich grach, że ktoś może strzelać, a ja muszę się bić wręcz. Dlatego właśnie gram Marinem. No, zdychaj. Zdychaj, proszę ja ciebie, zdychaj. Nawet nie wiem, co bije, bo nic nie widzę. Nie mogę jeszcze włączyć... Nie wiem, jak to nazywa się. No patrzcie, ile tego jest. Jakie ja mam w ogóle zadanie? Ucieknij, zniszcz rury, żeby ugasić pożar. Ja mam uciec z rafinerii. Nie wiem, czy oni będą nieskończenie na mnie iść. U, ale dostał z tego dysku. Ale chyba nie wiem, tak coraz mniej już mi się robi. Patrzcie, no sam nie widzę, co się dzieje. Nie, dobra, gdzie są te rury, które mam rozwalić? Tutaj to coś jest. Co ja mam z wami zrobić? No to dobrze, tutaj miałem iść, tylko że miałem gasić pożar. No tym dyskiem możemy rzucać ile chcemy, bo nic i tak nie tracimy. Już mogę stąd iść? Jeszcze nie? No to musiałem pewnie najpierw to odpalić i dopiero potem się bronić. A ja oczywiście najpierw się biłem z nimi przez cały czas. Dobra, idę stąd.
Immediate evacuation advised.
Nie tędy. Szybko uciekać. Dobra. Szlachetny. Tutaj chyba jakieś inne są te oznaczenia niż u marinów. Pewnie tak, no ale dobra. To by było na tyle w tej misji, w tym odcinku. Zachęcam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i zapraszam do kolejnego, więc trzymajcie się, cześć!